Także już wszystko rozkręcam. Odbędzie się to pewno bez fajerwerków, ale mam w razie czego czołówkę. I co wam powiem jeszcze, dlaczego tutaj będzie jeszcze instalacja na dwanaście woltów, bo widzicie, tutaj to jest rozpięte, ten bank energii, a na dwanaście woltów yy, w innej przetwornicy idzie prąd. A jakby nawet w tamtej przetwornicy nie szedł, to mam tylko na dwanaście woltów tutaj jeszcze. Zobaczcie, tutaj to wszystko będę rozbebeszał. O, wszystko już tutaj muszę porozkręcać. Tu troszkę dojdę do ładu. Tu już poprzemieniałem, że panele będą na szeregowo. Ten regulator zostanie na dwanaście woltów tylko. Stara przetworniczka wyjeżdża, znaczy się nie wyjeżdża całkowicie. Zobaczcie, jaka zakurzona. Trzy lata już. Mam nadzieję, że mi się tutaj zmieści teraz ten falownik <clears throat> w to miejsce. Zobaczymy, ale powinien się zmieścić, bo już mniej więcej mierzyłem. I, i zapraszam Was na filmik, jak już wszystko to będzie zrobione. Zobaczycie, jaką konfigurację zrobiłem, jak sobie z panelami poradziłem, jak je podłączyłem, czy szeregowo, czy równolegle. Także tak tutaj u mnie wygląda. Na razie bajzel. Muszę to dzisiaj skończyć, podłączyć, żeby od jutra już ładowało. Pozdrawiam Was, słońca życzę, zostawcie kciuk do góry. I zapraszam na kolejny filmik. Hej!